Raz frytki, proszę. Fabryczna 19. Ruszamy. Ja się nazywam Roman Błaszczak i jestem oczywiście waszym ulubionym panem redaktorem z podkreśleniem na panem Radio Plus Gorzów, Telewizja Gorzów. Witajcie jak co tydzień, a dzisiaj ze mną mój serdeczny kolega Jarosław Porwich.
Para!
Dzień dobry, Jarku, piąteczka.
Cześć, witam serdecznie. Czołem.
Pełnomocnik wojewody do spraw różnych, ale głównie rozwoju inwestycji.
Tak jest, tak jest.
Jak się masz, Jarek, co u ciebie?
Bardzo dobrze, zdrowie w miarę dopisuje, pogoda coraz lepsza.
Gruby jesteś, tak jak ja, nie będę się czepiał
No, rodzinne tematy też okej, także wszystko w jak najlepszym porządku, na tym etapie.
na tym etapie. A powiedz mi, odchudzamy się czy nie?
Nie, ale mamy w planach. <laughs> Ale mamy w planach.
Ja zawsze mówię od września, wiesz? No bo na lato się nie opłaca, bo to wiesz, grill, piweczko.
Tak, tak. Albo od 1 września, albo od 1 stycznia. Te postanowienia, tak?
Tak, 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 tak.
Tak, tak, no.
Jak się masz po majówce? Majówka była, minęła.
Dobrze, dobrze. Dobrze, no złapałem oddech, tak? Przez te parę dni udało się złapać oddech, no tym bardziej, że jakieś tam mocne wyzwania przede mną i ten oddech był naprawdę bardzo potrzebny.
1 maja, 2 maja, 3 maja.
Tak.
To głównie chyba nam Polakom kojarzy się z tym wolnym, nie? Że mamy wolne. No ale to są też konkretne święta, prawda? Święto pracy, święto flagi, Konstytucji 3 maja.
Ja flagę wywiesiłem 2 maja, konkretnie pierwszego, późnym wieczorem.
A pierwszego nie wywieszasz?
Nie wywieszam.
Ale wiesz, ja mam to samo? Bo mi się ten 1 maja, no niestety cały czas źle kojarzy.
No pierwszego to niech wywieszają sobie czerwone szturmówki, <laughs> natomiast ja wywiesiłem drugiego biało-czerwoną, a trzeciego, jak wiemy, rocznica Konstytucji 3 maja. 232 rocznica dokładnie, jeżeli dobrze liczę.
Dobrze liczysz.
No i no to jest święto, to było duże wydarzenie i o nim trzeba pamiętać, tak?
A 4 maja jak u ciebie wygląda? Aha, i co nie wiesz?
Nie pamiętam, nie pamiętam.
A ja ci powiem, jak 4 maja u mnie wygląda. Mogę?
Bardzo proszę.
4 maja to ja mam w rodzinie takie święta. Po pierwsze mam rocznicę ślubu z moją żoną.
Wow.
Słuchaj, Ela ze mną już jest 27 lat.
Jak ona daje radę?
Kochanie, kochanie, bardzo ci dziękuję. Trochę współczuję, ale dziękuję.
Jak ona daje radę? <laughs> Jest wielka, jest wielka.
Po drugie, moja najstarsza córka Monika ma imieniny.
Wow.
Hania nie ma żadnego święta niestety.
Mhm.
A najmłodsza córka Anielka ma urodziny. I wszystko 4 maja. I jeszcze tego dnia były matury. Anielka poszła na maturę.
No w mojej rodzinie nie ma solenizantów majowych.
No ale no co, nie mam co nad tym ubolewać, tak? W innych miesiącach jest ich sporo.
Jarek, powiedz mi, pełnomocnik wojewody, co to znaczy? Czym się zajmuje pełnomocnik wojewody? Do spraw rozwoju inwestycji.
To znaczy stara się ogarniać różne tematy gospodarcze, mówiąc po młodzieżowemu, ogarniać, tak?
Mhm.
Różne sprawy gospodarcze, inicjować pewne wydarzenia, tak? No i generalnie mieć wiedzę na temat tego, co się dzieje w województwie, w kraju, w tym obszarze gospodarczym.
I to jest funkcja społeczna.
Społeczna.
Ciebie pogięło?
No, tak się złożyło. <laughs>
<laughs> Tak się złożyło, że Porwicha pogięło.
No. Tak. Tak.
No ale w zamian masz dużo spółek Skarbu Państwa, rady nadzorcze, dużo kasy.
Tak, całe mnóstwo, oczywiście. Naście albo 10, nawet nie potrafię ich zliczyć. No.
<laughs> Ale poważnie, nie, to w ilu jest w tych spółkach? W radzie.
W jednej.
W jednej?
W dwóch generalnie, no. Tak to można powiedzieć.
No to w jednej czy w dwóch? No bo się gubię.
No zależy jak na to patrzeć, tak?
No
Ale generalnie jestem w Radzie Nadzorczej Agencji Rozwoju Przemysłu. I to dobrze dla Gorzowa.
Agencja Rozwoju Przemysłu, co to jest za twór? Ja wiem, ale jakbyś mógł powiedzieć, to będzie miło.
To jest firma, która tak naprawdę jest właścicielem kilkudziesięciu przedsiębiorstw w kraju.
Takich najważniejszych.
Nie, takich jak chociażby Polregio, takich jak Kopalnia Soli Kłodawa czy Cegielski Poznań. No jest tych firm.
Tu nasza Kłodawa? To my mamy kopalnię soli?
No właśnie niekoniecznie ta nasza, ale ta oddalona o kilkaset kilometrów.
Jarek, 11 maja Forum Gospodarcze, nie odzywaj się. O tym będziemy rozmawiać za chwilę, bo teraz przerwę robię. Fabryczna 19, krótka przerwa i wracamy.
Bardzo proszę.
Jakże intelektualnie dzisiaj fantastycznej rozmowy z panem posłem Jarosławem Porwichem. Raz frytki, proszę. Fabryczna 19. Ruszamy. Roman Błaszczak, Jarek Porwich. Powiedziałem w ostatnim wejściu pan poseł, ze zdziwieniem się na mnie patrzysz. Tytuł pozostaje, Jarek.
No tak, tak, tak.
No.
Nie mam do ciebie pretensji, absolutnie.
Ale o polityce później, o polityce później. Forum Gospodarcze 11 maja, drugie forum gospodarcze w Gorzowie.
Tak, tak.
Duże wydarzenie, duże wydarzenie. Rok temu to już było wow, a ponoć w tym roku ma być jeszcze większe wow. Ale po kolei, Jarku.
Mhm.
Ja słyszałem, że ty byłeś pomysłodawcą, tak?
No tak, no co najmniej, albo współpomysłodawcą, no tak można powiedzieć.
Co to znaczy współ? No ktoś najpierw wymyśla, a nie dwie osoby wymyślają. No już nie przesadzaj, no.
No dobra, no to byłem tą osobą, która tak naprawdę, no była...
To znaczy koło już ktoś wymyślił, nie?
Tak.
Ty, rozumiem, wpadłeś na to, że w takim Pściu Dolnym jak Gorzówek też się forum gospodarcze może odbyć.
Odbyło się wydarzenie, zgromadziło w Filharmonii Gorzowskiej 500 uczestników.
Także to naprawdę, to jest naprawdę bardzo sporo. Podmioty różnego rodzaju rządowe brały udział w tym wydarzeniu, tak, Agencja Rozwoju Przemysłu, PARP, BGK, PAIH i
W tym roku 4 ministrów przyjeżdża.
tak.
Możemy po kolei? Jedziemy z ministrami?
No, przyjeżdża alfabetycznie.
No proszę, może być alfabetycznie. Albo od wzrostu, słuchaj. <laughs>
<laughs> Minister Adam Andruszkiewicz, tak, to jest pierwszy sekretarz stanu w KPRM-ie.
A znany, znany, tak.
Po drugie Mateusz Berger, to jest pełnomocnik rządu do spraw strategii energetycznej, tak to można powiedzieć. Trzecią osobą to jest pan Grzesiek Piechowiak, to jest wiceminister rozwoju i technologii. No i czwartą osobą to jest minister Ireneusz Zyska, to jest pełnomocnik rządu do spraw odnawialnych źródeł energii.
Błaszczak też będzie.
Roman Karol.
Roman Karol, tak, nie Mariusz. Mój kuzyn nie.
Nie, nie. No i bardzo dobrze. Cieszę się, że będziesz uczestnikiem, tak?
Co bardzo dobrze. No jak mnie zaprosisz.
No już zaprosiłem.
Aha, no to będę.
Tak.
Jarek, ale teraz tak poważnie, bo pieniądze lubią powagę. Co takie forum może dać dla naszego miasta, dla Gorzowa?
Olbrzymią promocję, kontakty pomiędzy firmami a instytucjami rządowymi, informacje, które są przekazywane podczas tego forum, też dotyczą województwa lubuskiego i samego Gorzowa. Między innymi po ubiegłorocznej konferencji, tak, która nosiła tytuł Silna Polska silną gospodarką, pojawili się tutaj ludzie, którzy są decyzyjni, tak? Pojawili się ministrowie, pojawili się przedstawiciele Agencji Rozwoju Przemysłu, Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu. I tak naprawdę wtedy został zainicjowany na dobre proces ubiegania się o duże pieniądze dla Gorzowa, czego efektem chociażby 250 milionów, które Gorzów dostał na rozwój stref ekonomicznych.
A wiesz, ile jest ojców chrzestnych tych 250 milionów?
Nie, ale powiem tak, no trzeba być obecnym, trzeba być rozpoznawalnym, trzeba wiercić dziurę w brzuchu osobom decyzyjnym i tak też się stało i możemy być tylko z tego powodu zadowoleni.
Ho!
I oni wiedzą, że po prostu dowiadują się, jakim potencjałem dysponuje Gorzów i bardziej przychylnym okiem patrzą na nasze pomysły, które dotyczą gospodarki i rozwoju, nie?
A czemu nie udało ci się przekonać Morawieckiego, żeby przyjechał?
No nie, ale objął patronatem pan premier, no nie będzie przyjeżdżał do Gorzowa, z całym szacunkiem, ale co drugi tydzień, tak?
A dlaczego nie?
No był parę tygodni temu, ale będzie w pewnym sensie obecny, bo będzie miał wystąpienie do uczestników, tak?
No. Będzie przemawiał. Tak.
Tak, będzie miał wystąpienie, będziemy go na pewno widzieć, słyszeć.
Już jest nagrane, czy to będzie na żywo?
Dzisiaj pan premier będzie nagrywał, tak? Także to jest naprawdę...
A byłbyś w stanie, Jarek, załatwić, żeby <clears throat> na zakończenie premier powiedział, no i pozdrawiam Fabryczną 19 albo coś w tym stylu?
No postaram się, ale będzie ciężko. Natomiast co do samej konferencji, no chcę...
Żartowałem, ja wcale takiej promocji nie potrzebuję.
Co do samej konferencji, to dotyczyć będzie mu przez dwa słowa, tak? Szeroko pojętej energetyki. Dzisiaj energetyka i w Polsce, w Europie, i na świecie to jest temat numer jeden.
Będziemy mówić, w którym kierunku polska energetyka pójdzie, tak? Bo zadajemy sobie pytanie, czy to będzie gaz, czy to wiatraki, czy fotowoltaika, czy atom i tak dalej, i tak dalej. I o tym będziemy właśnie rozmawiać.
A co ważne, bo to musimy powiedzieć, każdy może na takie forum przyjść, zapisać się.
Wstęp jest wolny, oczywiście bezpłatny. Wystarczy wejść na stronę Koszycko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, bo to ona firmuje organizację tej konferencji.
Zakładka forum,
Zakładka konferencja, załóżmy konferencja.
konferencja. Dobrze.
No i tam można się w ciągu minuty zarejestrować i przybyć w najbliższy czwartek przed 10, bo o 10
A minutę to jak ktoś ma takie bardzo wysokie IQ jak ty, to sobie poradzi. Mi to zajęło 2 minuty, wiesz.
i być w najbliższy czwartek przed 10, bo o 10 startujemy, pobrać stosowne materiały, identyfikator
Fabryczna 19.
i być serdecznie zapraszamy.
Jarosław Porwich zaprasza.
Tak.
Przerwa krótka i zaraz wracamy.
Bardzo proszę.
O polityce pogadamy, dobra?
Okej.
Już za chwilę.
Trudno co zrobić.
Raz frytki, proszę. Fabryczna 19. Ruszamy. Porwich, Błaszczak, Fabryczna 19, pełnomocnik, pan redaktor, ulubiony. Ty też kiedyś byłeś redaktorem, nie?
W Radiu Go, tak. I wcześniej w Radiu Zachód, tak.
Tak. No.
Pamiętam, stare dobre czasy.
Stare, dobre czasy.
Mhm.
Jarek, no tak cię wzięło, że z redaktora zostałeś politykiem. No trudno. No to pogadajmy sobie troszeczkę o polityce. Na jesień mamy wybory.
Tak.
PiS te wybory przegra.
Wygra.
A, wygra wybory, tak?
Wygra, wygra, wygra.
Ile będziecie mieli procent?
No pan redaktor jest źle przygotowany. Wygra, wygra.
Wygra. A poczekaj, muszę zapisać.
Tak. Tak.
Nie, dobra, no nie skreślić, dobra.
Okej.
Jarek, poważnie, wybory, kandydujesz.
Mhm. Całkiem poważnie. Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak.
Co to znaczy, wydaje mi się? No nie kokietuj, czy ty nie możesz powiedzieć,
To znaczy, że złożyłem akces do tego, żeby znaleźć się na liście Prawa i Sprawiedliwości.
który będziesz na liście?
Nie wiem, nie wiem, bo to jeszcze decyzje są przed nami.
A kto o tym decyduje?
A o tym decyduje między innymi Komitet Polityczny Prawa i Sprawiedliwości. On będzie ustalał na miejsce.
Ale tutaj, tu ktoś lokalnie, czy centralnie?
No tu na pewno lokalnie pojawią się jakieś propozycje, natomiast ostateczna lista będzie zatwierdzana w Warszawie.
Przez samego pana premiera słyszałem.
I prezesa.
Ale słuchaj, ja bym... A, prezesa nawet.
Tak.
Słuchaj, Jarek, ja bym powiedział tak, wiesz, masz numer do Kaczyńskiego telefonu? Jak chcesz, ci załatwię. Jak mnie poprosisz.
Spokojnie, spokojnie.
Ja bym mu napisał takiego SMS-a. Cześć Jarek, tu Jarek, mamy bardzo fajne imię. Możesz zrobić, żebym był pierwszy na liście?
No.
Bo to jest ważne.
Tak. Albo wyślę mu SMS-a o treści Gorzów ma też swojego Jarosława.
O!
<laughs> Prawda?
No nie jednego.
Tak, ktoś mi kiedyś podpowiadał, żebym pod takim hasłem prowadził kampanię wyborczą, ale nie, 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 mi daleko do pana prezesa.
<laughs> No nie, broń Boże, no.
No.
Za wysoki jesteś.
Pan prezes jest tylko jeden.
No oczywiście, że tak. Jarek, chciałbym porozmawiać o liście, bo rozumiem, że jeśli chodzi o Sejm, no to tutaj będzie walka wewnętrzna. W każdej partii tak jest.
W każdej partii.
Kto tam bliżej pierwszego miejsca ma większe szanse. 12 posłów, tyle jest z naszego województwa. Realnie na ile myślisz stać dzisiaj PiS?
Na dzisiaj realnie po badaniach no wynika, że z 12 czterech.
12.
<laughs> Czterech.
Z 12 4.
Tak, no to nawet dobrze by było, gdyby to było 5, tak? I to już będzie dobry wynik. Mhm.
4, 5. No to jak ja kumam matematykę, to 50% to powinno być 6.
Tak. Tak.
A 4 to jest 30%. No.
Nie no, liczę, że 5 będzie, tak?
A, 5.
Natomiast no minimum 4, tak?
A kto do Senatu?
Oj, to jeszcze długa droga daleka przed nami w tym temacie, w tym obszarze, tak? No bo tutaj rzeczywiście ja do Sejmu, tak, do Sejmu.
A ty do Sejmu, rozumiem.
Do Sejmu.
Wiesz co, powiem ci tak. Ty byś się do Senatu nie nadawał. Ty masz za dużo energii.
Jestem podobnego zdania. <laughs> Tak. No rozpiera mnie energia i po prostu temat...
Przeżyłeś jedną kadencję.
Tak.
Wiesz, czym się je ten chleb. To wbrew pozorom nie jest wcale taka fajna fucha.
Tak.
No bo i kasa nie jest za duża, umówmy się.
Umówmy się, tak.
To po pierwsze. Po drugie,
Duża odpowiedzialność, dużo obowiązków, dużo spędzania czasu poza domem. No nie jest to łatwy chleb.
ale wiesz, co chyba jest najgorsze dla szeregowego posła?
Mhm.
No oczywiście ty szeregowym nie będziesz, nie? Ale dla szeregowego posła chyba najgorsze jest to, że jest się trochę taką maszynką do głosowania, nie?
No w jakiejś mierze. Natomiast naprawdę można, jeżeli odgrywa się jakąś rolę w klubie parlamentarnym, to realizować też swoje projekty, tak? Projekty chociażby regionalne. Regionalne. No człowiek ma, jeżeli jest w koalicji rządzącej, to ma dużą siłę przebicia. Tak to określę.
Ja teraz poproszę kamerę na zbliżenie. W radiu się domyślą, mam tak dwa paluszki. A wiesz, że ja na ciebie głosowałem, nie?
<laughs> Ależ oczywiście. <laughs> Dobre.
Jarek, ja na wszystkich głosuję.
No.
Słowo daję, wiesz?
Po raz setny bardzo ci dziękuję za to.
Ja ci zrobię nawet zdjęcie, wiesz?
Oczywiście.
No, robię zdjęcie kartki wyborczej, zostawiam wolne miejsca i potem, wiesz, Corel, fach i wysyłam do Sibińskiej, do Porwicha.
Mhm. Ja pójdę, po co masz mi fotkę robić? Ja pójdę z tobą do lokalu wyborczego i wtedy nie będziesz musiał fotki przysyłać.
A, w taki sposób.
No. Tak. Tak.
Fabryczna 19, krótka przerwa.
Dlaczego by nie?
Za chwilę mam bardzo, bardzo fajny temat do omówienia z Porwichem.
Raz frytki, proszę. Fabryczna 19. Ruszamy. Jesteśmy ponownie, Fabryczna 19. Jarosław Porwich, mój serdeczny kolega.
Ponownie witam najlepszego redaktora.
Szczała Jarek, cześć. Ty wiesz, jak długo my się już znamy?
Bo spadł.
Ja ci powiem, od 1987 roku.
Mhm. Jakoś tak.
Ja mam teraz pewnego rodzaju mały kłopot, bo tak, bo chcemy rozmawiać o takim bardzo ważnym kawałku twojego i mojego życia.
36 lat.
Trochę prywata, trochę nie prywata. Ruch Młodzieży Niezależnej.
Tak.
No to mówmy, co to jest ten Ruch Młodzieży Niezależnej, bo ty na młodzież to już mi nie wyglądasz.
Ale to miało być śmieszne, czy...
<coughs> Ja też nie, Jarek, no przecież masz 56 lat.
<laughs> Ale nie, no fakt jest taki, tak? Tak. Tak.
No.
Dokładnie tak. Natomiast no o RMN-ie, tak króciutko, tak?
Tak. RMN, czyli Ruch Młodzieży Niezależnej.
Młodzieżowa organizacja antykomunistyczna, która bardzo mocno wspierała podziemną Solidarność w dążeniach do tego, żeby Polska była wolnym krajem, niezależna od Sowietów, niezależna od innych uwarunkowań światopoglądowych, chociażby takich, które wyznawali komuniści, tak?
Lata 80.
Wolna od zakłamania.
Jarek, 40 lat minęło.
Tak.
No to był taki fajny moment naszego życia. Byliśmy młodzi, bezkompromisowi, szczupli, inteligentni.
I piękni. Tak.
Zostało nam tylko to ostatnie, tak?
Tak.
<laughs> W każdym razie ja zacząłem działać dość późno, bo troszeczkę jestem od ciebie młodszy, co zresztą bardzo widać.
Potwierdzam.
<laughs> 3 lata młodszy. Ty zacząłeś działać mając zaledwie 15 lat.
Tak, wtedy wystartowałem.
Czym się zajmowałeś w RMN-ie? Bo był generalnie podział, każdy miał jakieś swoje obowiązki.
Tak, nieraz się one co prawda nakładały, ale generalnie no co, no malowanie na murach treści antykomunistycznych, tak? Nadawanie Radia Solidarność na częstotliwości telewizyjnej, udział w manifestacjach różnorakich, rozrzucanie ulotek, no tego rodzaju kwestie, tak? Tak jak każdy RMN-owiec tak naprawdę, nie? A tych RMN-owców przypomnę, Romek, bo ty doskonale o tym wiesz, ale albo wiedziałeś, ale masz słabą pamięć, ale przypomnę, że takich było, przewinęło się w regionie gorzowskim młodych ludzi przez RMN, około 300, plus ich dziewczyny, które bardzo często stały się ich żonami, tak jak w twoim przypadku.
Tak jak w moim przypadku.
Tak jak w twoim przypadku.
Tak.
Później też rodziny, rodzice, siostry, bracia byli też w RMN zaangażowani. Także to jest ta historia bezpośrednio dotyczy około pół tysiąca albo tysiąca osób, a pośrednio całego Gorzowa, całego regionu gorzowskiego, tak?
10 czerwca będziemy obchodzić te uroczystości.
No bo Gorzów, Międzyrzecz, Sulechów, Dolny Śląsk, tak jest.
Będzie się działo, wiele, wiele aspektów.
Tak.
O tym będziemy na bieżąco mówić.
Bo musimy o tym pamiętać, bo to jest kawał naszego życia, a poza tym to musimy o tym mówić, żeby nawet pokazywać naszej młodzieży, a jesteśmy obecni w szkołach w ostatnich tygodniach i mówimy o tym, na czym jak gdyby ta nasza działalność polegała i po to, żeby zainspirować młodych ludzi do aktywności w tych obszarach społecznych. I to jest chyba dobre, tak? Natomiast 10 czerwca będzie kulminacja, będą różnego rodzaju uroczystości, przedsięwzięcia, no ale o nich dzisiaj już nie zdążymy na pewno powiedzieć.
Nie zdążymy.
Ale pamiętajmy o RMN-ie, bo Gorzów może być dumny z tego, że tak naprawdę taka organizacja, jedna z większych w Polsce, młodzieżowych, funkcjonowała tutaj właśnie w Gorzowie. I musimy to wszystko, że tak powiem, na łamy historii przenosić i o tym pamiętać.
Jak ty ładnie mówisz, Porwich.
Staramy się. No przy tobie to wiesz, no jest mi trudno, no bo wiesz, twój poziom, tak.
<laughs> Słuchaj, ale nie wiem, czy zwróciłeś uwagę. W ogóle ci nie przerywałem, a mi się rzadko to zdarza.
No. No wiem, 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 bo oglądam twoje programy i widzę, że jesteś bardzo często taki ekspansywny, nawet agresywny.
Niemożliwe, ale dzisiaj byłem grzeczny, prawda?
No tak, nie mogę mieć pretensji.
Jarek, to była dla mnie przyjemność.
Bardzo ci dziękuję.
Jarosław Porwich był moim gościem, pan pełnomocnik. No ja bym jeszcze chciał pogadać, ale czas nam się kończy. No trudno, no.
Wiem. Ale zapraszam na czwartek raz jeszcze na konferencję dotyczącą energetyki, tak?
Fabryczna 19.
No bo 11 maja, czwartek, Filharmonia, 10 godzina startujemy, rejestracja od 9.
11 maja. Filharmonia. Fabryczna 19, dziękuję za to spotkanie. Moim gościem był Jarek Porwich.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję, Jarek.
Piąteczka.
No i możesz pomachać telewidzom i coś powiedzieć. No powiedz do widzenia.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Do widzenia, do widzenia. Było mi bardzo miło.
I tak się trudno rozstać, nie?
Tak, tak.
Raz frytki, proszę.